Cześć! W tym kolejnym odcinku zastanowimy się, jak sprawić, aby zespół w godzinę osiągnął, uwaga, wyżyny swoich możliwości i wygenerował nam najlepsze możliwe przyczyny problemu i potencjalne rozwiązania. Zespół, czyli nasza grupa Problem Solving. Tutaj kilka pytań. Ile osób powinna liczyć grupa Problem Solving? Jak dobrać odpowiednie osoby do grupy? Jak długo trwa sesja? Kiedy najlepiej ją zorganizować? No ale po kolei. Zacznijmy od, ile osób powinna liczyć grupa Problem Solving. Odpowiedź prosta, krótka, siedem osób. Lider plus członkowie grupy Problem Solving. Skąd to się wzięło? Otóż statystycznie, według badań socjologów, to optymalna liczba pozwalająca zarówno na kreatywne napędzanie się, wystarczająca ilość inspiracji między członkami grupy, wystarczająca liczba skojarzeń, perspektyw i tak dalej. Natomiast liczba siedem jest zarazem wystarczająca dużo, wystarczająco duża, aby nie wprowadzać zbyt dużej liczby szumów i zakłóceń w pracę, w pracę kreatywną. Łatwo zapamiętać tą liczbę siedem, ponieważ łączy się ona też z później wykorzystywanymi technikami, które właśnie tą liczbę uczestników sugerują. Czasami dostaję pytanie, a co jeśli osób jest więcej? No, odpowiedź właśnie przed chwilką e, e, powiedziałem. Dobrze, wiedz jednak, że mniej lub więcej może wpłynąć w negatywny sposób na efekty pracy grupy. Kolejnym pytaniem jest, kto w tej grupie powinien się znaleźć, kto w niej powinien uczestniczyć. Uczestnicy grupy to, i zaczynamy, moderator. Pierwsza osoba, którą musimy wskazać. Dodam, że nie powinien to być lider zespołu realizu- realizującego proces, którego dotyczy problem. Lider tego zespołu na pewno zostanie członkiem grupy jako osoba mogąca w razie konieczności podjąć szybką decyzję. Jednak jako lider grupy, ze względu na to, że za dużo czasu spędza w tym procesie, stanowiłby ryzyko dla powodzenia działania grupy, być może forsując e, rozwiązania e, już mu znane, takie, do których, których, których trochę też przyzwyczaił się, o których być może często e, mówił. Czyli mamy już dwie osoby. Moderator i lider będący członkiem grupy problem solvingowej. Kto tam jest jeszcze? Najlepiej, jeśli wśród uczestników oczywiście znajdą się osoby, które zaangażowane są w proces, którego problem dotyczy. Ale także ktoś, kto tego procesu totalnie nie zna. To będzie nasz przełamywacz przyzwyczajeń i stereotypów. Formalnie byśmy powiedzieli, to będzie osoba, która będzie przełamywać naszą fiksację funkcjonalną. Przy rozwiązywaniu problemów bardzo ważnym jest zapewnienie wymiany różnych perspektyw i skojarzeń uczestników właśnie tak powiem, skojarzeń, perspektyw spojrzenia na proces, odnoszenia się i dzielenia wiedzą o różnych jego kolejnych etapach. Przy wyborze uczestników powinniśmy się kierować metodą wykorzystaną w, w sumie w pierwszym momencie podejścia do problemu, czyli tak zwaną metodą pięć W plus jeden H, która w jednym ze swoich elementów zakłada zebranie informacji o tych osobach, które miały szansę obserwować problem na własne oczy. To te osoby będą w stanie dostarczyć na pewno ciekawych faktów.